Cześć, siema, z tej strony ERUUU, witajcie w nowym odcinku z nowej strony. Tak, dzisiaj zaprezentuję wam stronę Steam Poker, na której możecie otrzymać 10 dolarów za darmo. Tak, 10 dolarów za darmo, ale musicie wykorzystać mój link, który znajduje się oczywiście na dole. Ale jak każda strona musi posiadać haczyk, więc żeby to 10 dolarów sobie wypłacić, musicie rozegrać 60 gier na tej stronie. A jeśli ktoś w pokera umie grać, to myślę, że to jest do osiągnięcia. Jak widzicie, ja tu mam aktualnie 12 dolarów i mam na razie 4 gry rozegrane. I tak, jeśli chcecie odcinki z tej strony, to zostawcie łapkę w górę. Bo ja w pokera nawet dosyć dobrze gram, to mógłbym wam pokazać, jak to się robi, jeśli ktoś nie potrafi. Gdzie tu możemy wbić na przykład na różne turnieje, są zapis na turnieje, ring games, czyli takie, że możecie sobie wejść i wyjść. Na przykład wam pokażę, jak się tu wchodzi na takie strony. Na przykład wejdziemy sobie, załóżmy, tu mamy za 10 centów, to się nie opyla za bardzo. O, tak jest tu, widzicie, tak to się prezentuje. Na przykład wchodzicie tutaj, wpisujecie kwotę, tu akurat możemy wbić tylko za 50 centów i wchodzimy na przykład i gramy. Więc jeśli chcecie odcinki z tej strony, to zostawcie łapkę w górę. Ja już wam, link macie oczywiście do tego w opisie, do 10 dolarów. Ja już wam dziękuję za odcinek. Widzimy się w następnych. Siema.